Tak więc 12,5 km wielkich emocji <laughs> z piekielnie szybkim finiszem przy Spodku w Katowicach.
Jedzie Jakobsen z dwoma kolegami z drużyny Deceuninck Quick Step. No, zawsze jest tak, że ktoś towarzyszy najlepszemu sprinterowi, on nigdy nie jedzie z przodu, raczej ukryty tam za plecami kolegów. Podobnie teraz ustawiła się grupa Bora, także Bahrain McLaren, przynajmniej trzech kolarzy z tego zespołu. Ciekawe, kto dzisiaj będzie tym, na którego postawią. Czy dzisiaj na przykład będzie tak, że ten młody będzie miał wystąpić w głównej roli, ten Bauhaus, czy też stare wygi jednak będą próbowały jeszcze raz zaistnieć na finiszu.
Bauhaus pewnie tak.
Interesujące pytanie. Teraz za wcześnie, żeby udzielić odpowiedzi. Już mniej niż 12 km do mety.
Ale zwróć jeszcze uwagę na pewną zagrywkę taktyczną. Wjechała Bora razem z Deceuninckiem w to wąskie gardło takie pomiędzy stawami i od razu odpuścili tempo. Od razu się zregenerowali, od razu odpuścili. Oni wiedzieli, że nikt tam ich ani prawą, ani lewą stroną nie odjedzie i czekali właśnie na ten moment, żeby tutaj mocno znów zacząć pracować. Tak może być i później, że teraz ten odcinek, gdzie jest szeroko, gdzie będzie bardzo wysokie tempo, gdzie każdy będzie chciał być z przodu. Zobacz, że Maciek już z lewej strony drogi, w perspektywie tego zakrętu później, który za 2-3 kilometry będzie w prawo i przyjdzie ten boczny wiatr. Tutaj oni mają odcinek z wiatrem, trzymają się już lewej strony, żeby tam po wyjściu z tego zakrętu być z lewej strony, żeby ci, którzy ich wyprzedzają, objeżdżali ich. Jesteśmy teraz na łuku w prawo, stąd też zmiana trajektorii, no bo wiadomo, że też wybieramy najkrótszą drogę, ale prawdopodobnie później znowu ten peleton wróci na lewą stronę. Tak zawodnicy właśnie poznają trasę i tak planują to, z której strony, jak trzeba do finiszu podejść. To jest duża zaleta Tour de Pologne, bo tu można świetnie poćwiczyć rozprowadzenia, bo nie ma wielu takich szans, że etap kończy się na